Ja bardzo chciałbym wierzyć w to, że Polacy w końcu dostaną te pieniądze, bo to są, jak to zawsze podkreślam, nasze pieniądze. Pieniądze, które są w OFE, nie są własnością Polaków. I one są blokowane nie przez Brukselę,
So we have some legal tools. Therefore, we will and cannot disburse any kind of money.
nie przez opozycję.
W Parlamencie Europejskim bardzo mocno gardłowaliśmy za tym, żeby nie dawać rządowi przynajmniej części tych pieniędzy.
No Unia nie ma teraz wyjścia. Unia musi albo nałożyć dzienne kary finansowe, albo wstrzymywać finansowanie.
Te warunki nie zostały przez nikogo narzucone.
Ja rozmawiałem z Ursulą von der Leyen, z przewodniczącą Komisji Europejskiej. Jestem dobrej myśli, że Komisja Europejska będzie stawiała dodatkowe warunki i że te warunki będą musiały być spełnione do tego, żeby te pieniądze popłynęły do Polski.
Ja mam też bezpośrednie informacje oczywiście, jak się Państwo domyślacie, z Brukseli. I nie dajmy sobą manipulować.